szesnastego listopada otwarto nową Izbę Pamięci w Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych.
Tego i ma pan dyrektor główny menu znowu z tej strony.
W uroczystości udział wzięli dyrektor generalny Lasów Państwowych Konrad Tomaszewski, ksiądz duszpasterz Lasów Państwowych Tomasz Tuszkiewicz.
Tam, gdzie była Inka, gdzie był y,
Licznie przybyli również zaproszeni kombatanci.
Izba będzie oczywiście otwarta e, dla zwiedzających.
Za Izbę Pamięci odpowiada Centrum Informacyjne Lasów Państwowych na czele z dyrektorem Sławomirem Trzaskowskim.
Izba składa się z dwóch takich zasadniczych części. Części historycznej, to jest poczet dyrektorów, jest taka symboliczna kancelaria leśnika z atrybutami tej pracy oraz część nowoczesna, multimedialna.
Oprócz kolekcji stałych poświęconych edukacji i historii Lasów Państwowych będą tutaj również wystawy czasowe.
Jest nam serdecznie miło, że leśnicy o Ince pamiętają.
Pierwszą poświęcono Danucie Siedzikównie, pseudonim Inka.
Krótkie losy i tragiczne losy Inki związały się z lasami państwowymi. Inka pracowała w nadleśnictwie Narewka przez bardzo krótki czas, po czym, po czym trafiła do, do piątej Wileńskiej Brygady A K. Inka jest symbolem niezłomnego ducha, jest symbolem takiego hartu, takiej, takiego też etosu polskiego leśnika, który, który pozostaje wierny i lojalny zasadom, które, w których został wychowany i, i wykształcony. Inka zginęła bardzo młodo, jako siedemnastoletnia dziewczyna, zginęła z rąk Służby Bezpieczeństwa.
Na otwarciu zjawiła się najbliższa rodzina Inki.
Leśnicy starają się uczcić pamięć Danusi. Jest to dla mnie wyjątkowo miłe i wyjątkowo w sercu mi zapadło. Na wszystkich uroczystościach, gdzie zdarzyło mi się być, zawsze widziałam te zielone mundury. W czarnym usłyszałam, że mianują Inkę leśnikiem roku. No także nic dodać, nic ująć. Wrażenia w sercu są najgłębsze.
Po uroczystościach zaproszeni goście udali się na projekcję filmu w reżyserii Jacka Frankowskiego Inka. Są sprawy ważniejsze niż śmierć.